Wyobraź sobie, że wracasz z pracy, zmęczony, zamyślony, otulony szarością miasta. Przechodzisz obok szyby sklepu i kątem oka widzisz siebie, identycznego, tę samą kurtkę, ten sam wyraz twarzy. Patrzy na ciebie, nie rusza się, nie mruga. A potem, dzień później, znowu go widzisz. Ale tym razem jest bliżej. Niech cię nigdy nie dogoni. Historia mężczyzny, który twierdzi, że spotkał własnego sobowtóra i od tamtej pory jego życie zmieniło się w wyścig z czymś, czego nie potrafił nazwać. Zostań do końca, bo być może to nie on, a ty będziesz następny. Bohatera tej historii nazwiemy Michał. Mieszka w średniej wielkości mieście. Pracuje jako grafik komputerowy w biurze na obrzeżach. Życie spokojne, rutynowe, kawa rano, praca, powrót do domu. Nic specjalnego. Pierwszy raz zauważył coś dziwnego w poniedziałek, wracając z pracy. Przechodził obok oszklonej witryny sklepu odzieżowego, gdy kątem oka dostrzegł odbicie. Zatrzymał się, bo wydawało się, że jego odbicie spóźnia się o ułamek sekundy, jakby coś próbowało je nadgonić. Rozejrzał się, uznał to za złudzenie optyczne, ale w tym samym miejscu następnego dnia zauważył siebie. Stał po drugiej stronie ulicy, ubrany identycznie, te same buty, czapka, kurtka. Stał i patrzył prosto w niego. Michał chciał krzyknąć, podejść, ale postać zniknęła w tłumie. Zrobiło mu się zimno. Nie z zimna, z czegoś innego. Z uczucia, które trudno opisać. Jakby coś bardzo starego i bardzo obcego próbowało się przebić przez codzienność.
Kolejne dni przynosiły jeszcze gorsze rzeczy. W środę Michał zauważył swoją kopię przy wejściu do metra. Stała dokładnie tam, gdzie on stawał codziennie o tej samej porze. Patrzyła tylko, bez ruchu, ale tym razem uśmiechnęła się. W czwartek postać była już na tym samym peronie. Michał nawet próbował zrobić zdjęcie telefonem, ale ekran telefonu tylko zamigotał. Zdjęcia się nie zapisały. Co gorsza, pasażerowie wokół zachowywali się, jakby nic nie widzieli. Jakby tylko on go zauważał. W piątek postać przeszła obok niego na ulicy. Nie spojrzała, ale mijając go, szepnęła jedno zdanie, tak ciche, że ledwo je usłyszał. Jeszcze trzy dni. Od tego momentu Michał przestał sypiać. Kupił kamerę sportową i przypiął ją do plecaka, by nagrać cokolwiek. Ale pliki były uszkodzone albo puste. Zaczął tracić kontakt z rzeczywistością, a jednak wszystko w jego oczach było prawdziwe. Każdego dnia postać była bliżej, coraz bardziej żywa. W desperacji Michał zaczął przeszukiwać internet. Trafił na stare, dziwnie formatowane fora. Ciemne tło, białe litery, posty sprzed lat. Znalazł tam wątek zatytułowany Nie pozwól sobie się dogonić. Sobowtóry jako zwiastun końca. W nim ludzie opisywali podobne doświadczenia, spotykali własne kopie. Z początku daleko, potem coraz bliżej. Zawsze kończyło się tak samo, zniknięciem osoby opisującej. Jeden z postów sprzed ponad dziesięciu lat był najbardziej niepokojący. Jeśli twój sobowtór cię dotknie, to nie on się staje tobą. To ty znikasz. I nikt nie pamięta, że istniałeś. To był ostatni post użytkownika. Konto usunięto godzinę później. Nikt nie odpowiedział. Michał był przerażony, ale coś w jego głowie szeptało, że musi to sprawdzić do końca, że nie ma odwrotu.
Sobota. Michał wrócił do domu wcześniej. Zasłonił wszystkie okna, wyłączył telefon. Czekał. Ale dokładnie o dwudziestej drugiej trzydzieści siedem usłyszał dzwonek do drzwi. Nie otworzył. Dzwonek powtórzył się. I znowu. Zbliżył się do wizjera. Pusty korytarz. Ale gdy odszedł, zza drzwi dobiegło stukanie. Trzy wolne uderzenia. Jakby ktoś wiedział, że patrzył. W nocy drzwi się otworzyły same. W niedzielę Michał postanowił uciec. Wyjechał z miasta pociągiem. Wysiadł w losowej wiosce. Wynajął pokój u starszej kobiety, bez internetu, bez sąsiadów. Ale w poniedziałek rano, kiedy wychodził na spacer, zobaczył kogoś przy starym ogrodzeniu, ubranego jak on, patrzącego tak samo. Tym razem biegł w jego stronę. Michał nie czekał. Biegł przez pola, las, aż nie stracił przytomności. Gdy się obudził, leżał w łóżku, w szpitalu. Pielęgniarka powiedziała, że znaleziono go samego i że jego dokumenty są puste, żadnych danych. Michał już nie istnieje. Nie ma go w rejestrach. Nie pamięta go rodzina. Znajomi nie odpowiadają. W systemie zdrowia zero wpisów. Ale jego historia przetrwała, bo zdążył wysłać ostatnią wiadomość. Do mnie. Mail bez podpisu. Tylko temat. Jeśli go zobaczysz, uciekaj. Załączony był film. Dziesięć sekund. Ulica. Rozmazana postać zbliżająca się do kamery. W ostatniej sekundzie widać twarz. To był on. Ale nie on. Pustość w oczach, uśmiech i coś jeszcze. Coś, czego nie potrafię nazwać. Jeśli kiedykolwiek zobaczysz kogoś identycznego jak ty, nie próbuj z nim rozmawiać, nie zbliżaj się i nigdy, przenigdy nie pozwól mu cię dogonić. Jeśli historia cię zaniepokoiła, zostaw komentarz, bo może już go widzisz.
Zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej takich opowieści. A jeśli chcesz, bym opowiedział twoją historię, napisz do mnie. Może jeszcze nie jest za późno. Dobranoc i uważaj na swoje odbicie.